Znów Berger nieco lepiej, chociaż Kurz teraz ścina do kredy i jest już na pierwszej pozycji. Teraz ta przeciwległa prosta będzie niezwykle istotna. Tam próbował się napędzić drugi z żużlowców gości, Borowiak. On w tej chwili jest przed Jonasem Seifertem Zalkiem. Borowiak atakuje Berger. Berger natomiast próbuje w tej chwili zepchnąć z pozycji lidera Brady'ego Kurtza, ale Kurz już te numery przerabiał. Już także z Kennethem Bjerre w podobny sposób poradził sobie w pierwszym swoim starcie. To było w wyścigu numer trzy, natomiast jeszcze Jonas Seifert-Salk ma problemy. Jeszcze Borowiak w tej chwili przed nim. Natomiast cały czas Berger myśli o tym, jakby tutaj dobrać się do skóry i zaatakować skutecznie Brady'ego Kurtza. Na razie na cztery do dwóch. Znów układa się ten wyścig dla zespołu rybnickiego. Kurz na pierwszej pozycji. Teraz Berger się napędza i uwaga, co będzie w tym momencie przy wejściu w kolejny łuk. No i tak jest, obronił pozycję lidera znów Brady Kurtz. Teraz na przeciwległej prostej Francuz raz jeszcze, raz jeszcze naciska bardzo mocno. Fantastyczna walka i uwaga, kto teraz lepszy tor jazdy wybierze i Berger! Wstali kibice, zerwali się, fantastyczny atak do końca. I znów Berger fantastycznie zaczął, a teraz już Wojdyło zamknął przez chwilę żużlowca Rowu Rybnik, a teraz wdziera się między dwóch rywali, no ale jednak już Rohan Tungate na to nie pozwolił. Natomiast pogubił się na razie zupełnie Jakub Jamróg, ten niepokonany jak do tej chwili żużlowiec. Tungate teraz łypnął wzrokiem za siebie, co dzieje się z jego partnerem z drużyny. Jamróg jednak został, słabo rozpoczął ten wyścig i tak to na razie trwa. Już nie jest w stanie nic więcej jak na razie z siebie wykrzesać. Tungate natomiast próbuje gonić Berger, a Berger zaczyna znów przypominać tego fantastycznie dysponowanego lidera drużyny krośnieńskiej. Czekano ponad dwa miesiące na jego powrót do zespołu i ten powrót zaczyna być coraz bardziej efektowny, a tutaj fantastycznie zaatakował teraz Jamróg. No ale co będzie dalej? Tak jest, już swoje wywalczył i czekał na taki moment przyśnięcia Patryki Wojdyły. No właśnie, za to, za to krytykowany, za takie sytuacje jest Patryk Wojdyło, no i Norbert Krakowiak, a więc Rybniczanie ratują tutaj remis w tym biegu, natomiast klasą dla siebie był Dimitri Berger. No tym razem dobry początek Norika Bledorna, on jest na pierwszej pozycji, Berger drugi, atakowany przez Jamroga, tam jednak starcie, które wybiło z rytmu Jamroga, trącił motocykl Francuza i spada na czwartą pozycję, ale jak Bledorn będzie teraz walczył, a może on okaże się tym, który będzie w stanie Dimitria Berger pokonać. Bledorn, kiedy miał dobre mecze w zeszłym sezonie w zespole z Landshut, potrafił kosić całą czołówkę.
Wtedy zaplecza Ekstraligi, teraz oczywiście Metalka z drugiej Ekstraligi, takie jest to przecież formalne nazewnictwo. No ale Berger próbuje zrobić to samo, co z Bradym Kurtzem. Podjeżdża, nęka w tej chwili reprezentanta Niemiec. Pamiętamy, że wtedy był w stanie go ostatecznie wyprzedzić. Natomiast tutaj Jamróg w tej chwili na pozycji czwartej, choć atakuje tak jak z Wojdyłą. Ten sam manewr wykonuje w tej chwili względem Szymona Bańdura i znów przynosi mu to powodzenie. A my zobaczmy, co będzie z przodu, bo ta rozgrywka jest fantastyczna. Uwaga, popatrzmy, czy Bledorn, czy też Berger. Berger atakuje Bledorna, Bledorn, uwaga, Berger nie napędzi się jednak, a więc nie powtórzył tego, co zrobił z Bradym Kurtzem. Bardzo ważne zwycięstwo żużlowców gości. Uwaga! Ważny moment startowy, świetnie ruszyli dwaj Krośnianie, ale tam próbuje jeszcze wcisnąć się między nich w kasku żółtym jadący Rohan Tungate i to mu się udało, ale Świercz chce tutaj powtórzyć sytuację z walki z Kurtzem i zaatakował Tungate'a. Tungate jednak odparł ten atak, natomiast Milik jest już jakby w innej bajce, już płynnie pokonuje ten znakomicie znany mu tor i utrzymuje swoją przewagę. Świercz kontra Tungate, to się wydaje jeszcze najbardziej ciekawą częścią tej rywalizacji. Natomiast Borowiak z tyłu też szuka odpowiedniej prędkości, robi co może Tungate, by ewentualnie odeprzeć ataki Świercza. Ma tak samo blisko do Milika i tyle samo przewagi nad Świerczem mniej więcej Rohan Tungate. I teraz znów obrał niezłą ścieżkę, by zbliżyć się do Milika, ale Świercz z kolei doskakuje. W tej chwili Tungate jest już bardzo blisko Milika, ostatnie okrążenie. No i uwaga, co się tu wydarzy? I jeszcze Tungate nie wierzy w to, że coś może przedsięwziąć, no ale przypominam, w ciemno może Milik jeździć po tym torze i teraz obejrzał się nie z tej strony, spodziewał się Tungate'a. Tungate! Fantastyczna walka i Tungate wygrywa z Milikiem, proszę państwa. No i wystartowali w tej chwili, bardzo dobry początek jadącego w kasku białym Jamroga, ale jednak przechytrzył wszystkich jadący w kasku czerwonym Dimitri Berger. Wacław Milik jest na pozycji czwartej. Będzie mu ciężko się poprawić, chociaż w tej chwili atakuje już także bardzo zdecydowanie Brady'ego Kurtza. Ciasno, ciasno na razie, blisko siebie cała czwórka zawodników. Teraz Milik przy aplauzie publiczności już wyprzedza swojego rywala i właściwie przesądza tym samym o, to, o tym, że nawet gdyby przydarzył się jakiś w tej chwili problem z motocyklem Berger, to i tak Krośnianie ten mecz wygrają. Natomiast jeszcze atakuje w tej chwili Milik Jamroga. Jeszcze próbował go Docisnąć. Jeszcze chciałby ten ostatni wyścig dnia zakończył się podwójnym zwycięstwem zespołu gospodarzy, bo przypominam, w tej chwili po czternastu wyścigach mamy po cztery biegowe zwycięstwa jednej i drugiej ekipy i w tej chwili gospodarze jadą po piątą wygraną biegową w tym dzisiejszym meczu. Berger na pierwszej pozycji, za jego plecami Jamróg, na trzecim miejscu Wacław Milik i jeszcze kończy to Brady Kurtz. Ostatecznie Wilki wygrywają z zespołem Rowu Rybnik, a Dimitri Berger, oczywiście nie jest to zaskoczenie, to był także mój faworyt, zostaje ogłoszony rajderem tego spotkania.